Mateusz Morawiecki nie dostał wotum zaufania, wygłosił w Sejmie expose.
Nie chce mi się tego faceta słuchać od dłuższego czasu, bo co mi z tego, że A, on nie będzie premierem, B, znowu mi coś nakłamie.
trzydzieści procent Polaków chciałoby, żeby wrócił obowiązek maseczek.
Ale to ten lekarz naczelny Rzeczypospolitej, ten specjalista się wypowiadał. On wierzy. Dlaczego pan dalej wierzy w maski, skoro tutaj jest napisane, że one nic nie dały?
Tak.
To czemu pan ciągle o maskach opowiada? Panie, a jak pan jest zwyczajnie głupi, to niech pan pracę zmieni. Wyrzucam pana, jestem premierem, wyrzucam pana.
No tak, ale do tego trzeba mieć odwagę i charakter, a tego się nie spodziewam.
Jaką odwagę, żeby wywalić faceta, który u mnie pracuje, to trzeba mieć odwagę?
Ale skrajna lewica postanowiła zmienić nazwy ulic w Barcelonie. Zostaną zniesione nazwy takich ulic jak Świętej Agaty i Świętej Róży.
Moim zdaniem w Barcelonie nikogo poza skrajnymi lewakami nie drażni ulica Świętego Michała. Kręci tylko grupę ekstremistów, bolszewików. Wierzą w Pana Boga tak mocno, że chcą go wyczyścić.
Nie tylko walcząc z Bogiem, ale walcząc z własnym narodem i z własną świadomością.
No tak to działa, proszę pana. Nowe czasy przyszły, pan musi odejść. Lisicki ze swoimi <laughs> poglądami, pan jeszcze na mszę łacińską, pewnie musi pan odejść, proszę pana.